Witajcie, z tej strony irocket. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z gry Rust. Jak to nagrywam, jest poniedziałek, czyli Halloween. I gramy na jakimś zmodowanym serwerze. No w sumie mogę Wam pokazać nazwę. Rust Club Zombie Hard Server, coś tam, coś tam. Jakiś ruski serwer. Jak widać właśnie na czacie. Zobaczymy, co tutaj można ciekawego zrobić. Na dzień dobry mamy jakiś tutaj domek ogrodzony i dalej mamy jakiś drugi domek, do którego warto by było wejść i zobaczyć. Jakiś śpiworek inny był. Ciekawy skin, ciekawy. Może siekierką lepiej pójdzie. Może lepiej. Czuję się, jakbym do Rosji wjechał. O, szafa. Yy, autoryzuj. Git. Idziemy dalej. Jakoś tak. O. Przeszukaj. Weźmiemy sobie to. I zaćgamy ziomka. Dobra, tego nie zbieramy. Idziemy dalej. Nie pamiętam, jakie mam detale ustawione, ale wygląda to, że to jest jednak grafika fast. Czyli nie tak źle. Się widzę, ziomeczki porozstawiali z takimi budkami, żeby pewnie tylko przeżyć. A ja sobie od tak idę, jak gdyby nigdy nic. Od domku do domku. czterdzieści trzy osoby są na serwerze, także dość trochę. I jeszcze czterysta dwadzieścia śpi. No, nie wiem dokładnie, na czym ten mod polega. Wbiłem tak tylko, żeby popatrzeć, zobaczyć, że może jakieś zombie będą. A może zombie to tylko podpucha. No nic. To jest trzy na trzy, pewnie jakaś szafa w środku. Tu jest coś większego.
Tam pewnie wieżyczka? Nie, nawet nie. Nawet nie, bo wieżyczkę by było słychać. W każdym razie tutaj jest ciekawa budowla. Oj, kamień się zrespił, chyba wcześniej go nie było. Level dwa. Idziemy szukać zombie. Mhm, mhm. Jak tutaj ładnie przytulony jest e, tutaj mur. Troszkę słabo, ale to zawsze jakaś ochrona. Idziemy dalej i dalej nic nie widać. Ktoś tam jest. Oj, jakiś lag. Tam sobie ulepsza. Mhm. Poczekamy. Ziomek ma karabin. Mhm. L R trzysta. Wow. Ale to mnie nie dziwi. Ja nie miałem nic. Także przynajmniej potrollowałem ziomkowi pod domem. Zobaczymy, gdzie się odrodzimy. Może więcej tych zombie będzie. Albo inaczej, może w ogóle będą te zombie. O, gdzieś jestem. Gdzieś tu było słychać strzały przed chwilą. Ale no nie mogę się rozejrzeć, bo mam laga. I to wielkiego. Oj, już. O, Polak. <laughs> Tutaj jest coś.
Yy. Czekajcie, co bym mu odpisać? Rusek pewnie jednak. Ciach, ciach. Okej, umarł sobie. Idziemy dalej. Gdzie same ruski? Myślałem, że coś będzie ciekawego. A tu same ruski. Można by ich potrolować, ale... Ale na razie słyszę wieżyczka. Także pójdziemy sobie stąd kawałek. Zdobędziemy odrobinę drzewa. Odrobinkę drzewa. Oho, lagi. Po czterdzieści, wow. Yy, papierowa mapa. I quick craft jest. Co? Wow. To takie rzeczy teraz do Rusta dodali. O, jest Dzikers. Myślę, że siekierka będzie lepszym rozwiązaniem. Level trzy. A my dalej nie widzieliśmy zombie. Ktoś tam strzelał. Tu ktoś miał dom. Zapytamy, gdzie są te zombie. Może znajdę.
Mam nadzieję, że to nie jest, że są zombie tylko w nocy. I to taki troszkę bejcik był. My o złym czasie weszliśmy na serwer. No ale to nic. Pogramy, pozwiedzamy. Tutaj jakiś domek. Byle przeżyć. Tutaj jakiś domek. Tam troszkę większy. Jest tu tego nawalone mnóstwo. No i samolot leci gdzieś. Tu się kolej zabudował ostro. No nic, idziemy dalej. Tam na horyzoncie widzę jakieś, jakaś większa baza, tam dalej. Aha, takie rzeczy. Idziemy najpierw tam. Tam sobie umrzemy. Yy, nie wiem, co oni piszą. Kompletnie nie mam pojęcia. Yy, i jeszcze wy tego nie widzicie. Ale na przykład yy, Remik też gra teraz w Rusta. Go serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Tam przejdziemy. Czekajcie. Bo lagi są delikatne. Nie można. Tu jest jakaś skrzynka wewnątrz. Czyli zrajdowany domek. Yy, samolot słyszę. Zabijamy ziomka. Okej, a ja z głodu umieram. O. Zjemy surową wieprzowinę. Tam ktoś strzela. No nic, przejdziemy się. Aha, tracimy zdrowie. Zapomniałem o tym, to zjemy grzybki.
Pytanie, jak długo efekt od surowej wieprzowiny działa? Widzę, że chyba długo. Także zaraz umrzemy. I myślę, że naszą śmiercią zakończymy odcinek. I tutaj w tym miejscu trzy, dwa i za chwilkę umrzemy całkiem. Tak więc jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz. Jeśli chcecie, żebym może więcej na tym serwerze zagrał, żebym znalazł sto zombie, to też to zostawcie w komentarzu. A myślę, że... Dobra, to już mówiłem. Trzymajcie się. Cześć.